Jesień. Plony zebrane. I znów ten dobrze znany każdemu działkowcowi obrazek, człowiek z łopatą, metodycznie przerzucający kolejne skiby ziemi. To rytuał przekazywany z pokolenia na pokolenie. Kopali nasi dziadkowie, kopali ojcowie i my też kopiemy. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, po co? Czy to naprawdę tak bardzo pomaga naszej ziemi, czy może co roku popełniamy ten sam błąd, szkodząc własnej działce? Dziś odrzucimy stare przyzwyczajenia i spojrzymy na jesienne przekopywanie pod mikroskopem nauki. Obiecuję wam, że na koniec tego materiału zrozumiecie, czy wasza łopata jest narzędziem budowania czy destrukcji. A tak przy okazji, wykopiecie czy nie? Napiszcie w komentarzach już teraz, a pod koniec filmu sprawdzimy, czy zmienicie zdanie. Cofnijmy się na chwilę w czasie. Skąd w ogóle wzięła się ta tradycja głębokiego jesiennego przekopywania? Jeszcze w dawnych czasach, gdy działki były głównym źródłem wyżywienia dla wielu rodzin, ta metoda była niemal jedyną słuszną. Po pierwsze, był to główny sposób walki z wieloletnimi chwastami, takimi jak perz. Bez nowoczesnych herbicydów łopata była naszą główną bronią. Po drugie, w ten sposób wprowadzano główny nawóz, czyli obornik. Trzeba go było dobrze zagłębić, by mógł pracować na przyszłe plony. I po trzecie, wierzono, że duże bryły ziemi pozostawione na zimę lepiej przemarzają, zabijając szkodniki i poprawiając strukturę gliniastej gleby. Brzmi logicznie, prawda? Te trzy filary, chwasty, nawozy i szkodniki podtwiny podtrzymywały całą ideologię jesiennego przekopywania. Ale nauka o glebie nie stała w miejscu, a dziś wiemy o życiu pod naszymi stopami znacznie więcej. Zacznijmy od kluczowego argumentu przemawiającego za przekopywaniem. Jest nim napowietrzanie. Szpadel wbijany w zagęszczoną po lecie ziemię spulchnia ją i rozbija twarde grudy. W rezultacie gleba jest nasycana tlenem. Po co ten zabieg? To proste, korzenie roślin, tak jak my, potrzebują tlenu, by oddychać. Jest on niezbędny do ich prawidłowego wzrostu i rozwoju. W zbitej, zaległej glebie brakuje go katastrofalnie. Rośliny zaczynają się dusić, słabo przyswajają składniki odżywcze i w konsekwencji dają mizerny plon. Przekopywanie działa jak świeży haust powietrza dla naszego przyszłego ogrodu. Wyobraźmy sobie suchą, popękaną ziemię po upalnym lecie. Szpadel zamienia tę bezwładną skorupę w luźną, oddychającą pierzynę. Woda po deszczach i roztopach nie będzie stać na powierzchni, lecz z łatwością wsiąknie głęboko, tworząc zapas wilgoci na wiosnę. Na pierwszy rzut oka jest to niepodważalna zaleta, która w pełni usprawiedliwia cały ten wysiłek. Przecież dzięki temu dajemy ziemi możliwość oddychania pełną piersią. Zanurzmy się głębiej w temat napowietrzania, czyli aeracji. Tlen potrzebny jest nie tylko korzeniom.
W glebie tętni niewidzialne życie. Miliardy bakterii tlenowych, naszych głównych pomocników, pracują bez wytchnienia. To właśnie one przetwarzają materię organiczną, zamieniając ją w składniki odżywcze, łatwo przyswajalne przez rośliny. Bez tlenu te mikroorganizmy giną, a procesy rozkładu zostają zahamowane. Wówczas rozpoczynają się procesy gnilne, w które angażują się inne beztlenowe bakterie. Uwalniają one szkodliwe dla roślin związki, na przykład siarkowodór. Dlatego, spulchniając glebę, tworzymy korzystne warunki dla pożytecznej mikroflory. To trochę jak wietrzenie pokoju. Wszystko, co żywe, natychmiast czuje się lepiej. Głębokie przekopywanie zapewnia dostęp powietrza do warstw, do których normalnie ono nie dociera. To stymuluje aktywność pożytecznych mikrobów na większej głębokości, budując tym samym potężną, urodzajną warstwę. W ten sposób łopata w naszych rękach staje się narzędziem, które uruchamia i przyspiesza naturalne procesy wzrostu żyzności gleby. A teraz przejdźmy do pierwszego i najmocniejszego argumentu wysuwanego przez przeciwników orki. Zniszczenie struktury gleby. Owszem, spulchniamy ziemię, ale jakim kosztem? Wyobraźmy sobie, że gleba to nie jest po prostu mieszanka piasku, gliny i materii organicznej. To skomplikowany system, żywy organizm z własną unikalną architekturą. Przez lata przeniknęły ją biliony mikroskopijnych kanałów i porów. Tworzą je korzenie obumarłych roślin, korytarze dżdżownic i innych mieszkańców gleby. Jest to naturalny system kapilarny. Działa on jak naczynia krwionośne. W czasie suszy transportuje wilgoć z głębszych warstw do korzeni, a podczas ulew odprowadza nadmiar wody. Co robi łopata? Bezlitośnie niszczy tę unikalną, stworzoną przez naturę strukturę. Odwracamy skibę, a cała ta delikatna sieć kapilar zostaje rozerwana. Gleba zamienia się w chaotyczną masę. Oczywiście zaraz po przekopaniu jest spulchniona. Ale wystarczy pierwszy porządny deszcz, a ziemia osiada, zagęszcza się i zamienia w monolit, o wiele twardszy i bardziej zbity niż była wcześniej. Natura będzie potrzebować lat, by odbudować to, co my zniszczyliśmy w ciągu jednego dnia. Wróćmy do tematu szkodliwego wpływu, jaki ma niszczenie struktury gleby. Przyjrzyjmy się dokładniej kapilarom glebowym, powiedzmy, pod lupą. Dlaczego są one tak kluczowe? Ten system działa niczym knot w lampie naftowej. Jest w stanie podciągać wilgoć z głębszych warstw do góry, prosto do strefy korzeni, nawet jeśli wierzchnia warstwa jest całkowicie wysuszona. To jest nasz naturalny system autonawadniania, który ratuje rośliny podczas suszy. Kiedy jednak kopiemy glebę, po prostu ten knot zrywamy. Warstwa powierzchniowa pozbawiona dostępu do wody z głębi przesycha o wiele szybciej. W efekcie musimy częściej podlewać ogród, marnując wodę i nasz cenny czas. Co więcej, naruszona struktura gorzej zatrzymuje wilgoć. Luźna, bezstrukturalna gleba szybko nasiąka wodą po deszczu, ale równie szybko ją oddaje w wyniku parowania.
Natomiast gleba strukturalna, przypominająca gąbkę, wchłania duże ilości wilgoci i uwalnia ją bardzo powoli. Mamy więc paradoks. Kopiemy, by rzekomo poprawić stosunki wodno-powietrzne, a w rzeczywistości na dłuższą metę tylko je pogarszamy. Wróćmy do argumentów przemawiających za jesiennym przekopywaniem. Walka z chwastami to chyba jeden z głównych powodów, dla których ludzie chwytają za łopatę właśnie jesienią. Mowa tu przede wszystkim o chwastach wieloletnich i kłączowych, takich jak perz, podagrycznik czy oset. Ich silne kłącza wnikają głęboko w glebę i są w stanie przetrwać nawet srogą zimę. Jesienne przekopywanie wyciąga te korzenie na wierzch, pozbawione ochrony ziemi wysychają na wietrze i giną pod wpływem pierwszych przymrozków. To niezwykle skuteczny sposób na oczyszczenie działki z tych uciążliwych intruzów. I to bez użycia żadnej chemii. Wiosną z zaskoczeniem odkryjesz, że chwastów jest znacznie mniej. Łopata w tym przypadku działa jak pług, który wyciąga wroga z jego kryjówki i zostawia go bezbronnego na polu bitwy. Ponadto podczas przekopywania rozcinamy kłącza na mniejsze fragmenty. Wiele osób uważa, że to sprzyja ich rozmnażaniu, ale jeśli zrobimy to jesienią, osłabione, pocięte fragmenty korzeni nie zdążą się ukorzenić i zadomowić przed mrozami. One również obumierają. Przyjrzyjmy się dokładniej mechanice niszczenia chwastów. Nie każdy chwast reaguje na szpadel tak samo, ale dla niektórych jest on niczym wyrok śmierci. Weźmy na przykład perz właściwy. Jego siła tkwi w poziomo ułożonych, białych kłączach, naszpikowanych uśpionymi pąkami. Jesienne przekopanie wydobywa te kłącza na powierzchnię. Mróz to nic innego jak kryształki lodu, które rozrywają delikatne tkanki roślin na poziomie komórkowym. Gdy kłącze perzu znajdzie się na wierzchu, jest wobec tego procesu zupełnie bezbronne. Dokładnie tak samo dzieje się z korzeniami mniszka lekarskiego czy szczawiu końskiego. Ich palowe korzenie wyniesione do góry po prostu wymarzają. Ważny moment. Dla maksymalnej skuteczności gleby po przekopaniu nie należy wyrównywać grabiami. Trzeba zostawić duże, zbite grudy ziemi. To zwiększa powierzchnię przemarzania i uniemożliwia korzeniom chwastów ponowne ukrycie się. Zatem, jeśli twoim największym problemem jest plaga chwastów wieloletnich, jesienne przekopywanie może okazać się twoim najbardziej niezawodnym sojusznikiem w tej nierównej walce o plony. Ale ten medal ma też drugą, mniej przyjemną stronę. Przeciwnicy przekopywania gruntu twierdzą swacio, walczycie z tym, co widzicie, ale jednocześnie budzicie tysiące śpiochów. Co to oznacza w praktyce? W wierzchnich warstwach gleby znajduje się tak zwany bank nasion. Są to nasiona jednorocznych chwastów i komosy, gwiazdnicy, szarłatu i wielu innych, które opadły z roślin w trakcie lata.
Przez lata w jednym metrze sześciennym ziemi mogą się ich zgromadzić dziesiątki tysięcy. Dopóki te nasiona leżą na głębokości większej niż pięć siedem centymetrów, pozostają w stanie spoczynku. Brakuje im światła i wystarczającej ilości ciepła do wykiełkowania. Mogą tak spać całymi latami, czekając na swoją szansę. I wtedy wkraczamy my, z łopatą w ręku, przewracając skiby ziemi, wynosimy te nasiona z głębokich warstw na samą powierzchnię. Własnoręcznie stwarzamy im idealne warunki do tego, by wiosną mogły wykiełkować. W rezultacie, owszem, być może pokonaliśmy część perzu, ale w zamian otrzymaliśmy gęsty dywan z chwastów jednorocznych, z którymi będziemy musieli walczyć przez całe następne lato. Wychodzi na to, że rozwiązujemy jeden problem, ale w jego miejsce tworzymy kolejny. I to wcale nie mniej poważny. Cała ta dyskusja o tym, czy kopać ogródek, czy nie, sprowadza się do jednej kluczowej kwestii. Koncepcji banku nasion ukrytego w glebie. Wyobraźmy sobie taki przekładaniec. Górna warstwa to nasiona, które spadły w tym roku. Niżej są te z zeszłego sezonu, a jeszcze głębiej te sprzed lat. Natura jest mądra, nie pozwala wszystkim nasionom wykiełkować naraz. To jest mechanizm, który gwarantuje przetrwanie gatunku. Gdyby wszystkie chwasty wzeszły w jednym sezonie i my byśmy je wyplewili, problem zniknąłby raz na zawsze. Ale dzięki temu podziemnemu bankowi nasion mają one praktycznie niekończący się zapas do odnowy. Strategia nie kopać, czyli słynne no dig, opiera się na bardzo prostej zasadzie. Nie budź śpiących. Jeśli nie przewracamy ziemi, nasiona chwastów cały czas zalegają głęboko, w ciemności i chłodzie. Nie dostają w ten sposób sygnału do rozpoczęcia kiełkowania, a te nieliczne, które są tuż pod powierzchnią, łatwo zniszczyć lekkim spulchnianiem albo przykryć warstwą ściółki, czyli mulczu. Zatem rezygnacja z przekopywania to nie jest oznaka lenistwa, lecz świadoma i celowa strategia, mająca na celu stopniowe uszczuplanie tego glebowego banku nasion. I dzięki temu z każdym kolejnym rokiem, bez naruszania gleby, chwastów na naszych grządkach będzie pojawiało się coraz mniej. Kolejny potężny argument przemawiający za tym rozwiązaniem to skuteczne niszczenie szkodników. Pamiętajmy, że gleba to nie tylko siedlisko pożytecznych mikroorganizmów, ale też zimowa kwatera dla wielu naszych ogrodowych wrogów. Pędraki, drutowce, poczwarki sówkowatych i bielinka kapustnika, a także sama stonka ziemniaczana. Wszystkie te szkodniki zimują w ziemi, zakopując się na głębokość od dziesięciu do nawet pięćdziesięciu centymetrów. Tam, w tej głębi, nie są im straszne nawet najsilniejsze mrozy. Jednak jesienne przekopanie oznacza dla nich prawdziwą katastrofę. Niszczymy ich zimowe schronienia i wyciągamy je otumanione i bezbronne na samą powierzchnię, a tam czeka na nie podwójne niebezpieczeństwo. Po pierwsze mróz, larwy i poczwarki, które nie są przystosowane do niskich temperatur panujących na powierzchni, szybko giną.
Po drugie, ptaki. Sikorki, wróble i inni nasi skrzydlaci pomocnicy chętnie urządzą sobie ucztę na świeżo przekopanej ziemi, wyjadając cenny pokarm białkowy. W ten sposób jedna jesienna czynność pozwala na znaczące ograniczenie populacji szkodników w kolejnym sezonie, a co za tym idzie, zmniejsza potrzebę stosowania chemicznych środków owadobójczych. Przyjrzyjmy się temu procesowi bliżej. Odwracając skibę ziemi, odsłaniamy larwę chrabąszcza majowego. Jest duża, tłusta i biała. To doskonała przynęta dla ptaków. Drutowiec, przypominający twardy kawałek drutu, jest mniej rzucający się w oczy, ale on także staje się wrażliwy. Nawet jego chitynowy pancerz nie chroni go przed mrozem na otwartej przestrzeni. Poczwarki motyli wyglądające jak małe mumie tracą swoje naturalne schronienie i pękają pod wpływem niskiej temperatury. To jest niczym jesienne generalne porządki, kiedy wytrzepujemy wszystkie dywany. W ten sposób przerywamy cykl rozwojowy szkodników w najbardziej krytycznym momencie, tuż przed zimą. Jest to mechaniczny sposób zwalczania szkodników, który, w przeciwieństwie do metod chemicznych, jest w pełni bezpieczny zarówno dla nas, jak i dla przyszłych plonów. Zwolennicy tej metody słusznie twierdzą, że zdecydowanie lepiej jest popracować łopatą raz jesienią, niż później przez całe lato zwalczać inwazję szkodników, ciągle opryskując rośliny. A teraz spójrzmy na to z innej perspektywy. Kogo jeszcze oprócz szkodników wyciągamy na mróz? Naszych najważniejszych przyjaciół i sojuszników, dżdżownice. Te niestrudzone pracownice to prawdziwe inżynierki żyzności gleby. Spulchniają ziemię lepiej niż jakakolwiek łopata, tworząc te drogocenne kanały dla powietrza i wody. Wciągają materię organiczną z powierzchni głęboko w ziemię, przetwarzają ją i wzbogacają glebę koprolitami, czyli bezcennym nawozem organicznym. Jesienne przekopywanie to dla nich po prostu apokalipsa. Po pierwsze, ostrze łopaty rozcina je na kawałki. Po drugie, te, które przeżyły, lądują na powierzchni, gdzie stają się łatwym łupem dla ptaków lub giną z powodu zimna i przesuszenia. Niszcząc populację dżdżownic, pozbawiamy glebę jej naturalnych zdolności regeneracyjnych. Bierzemy na siebie ich pracę, którą wykonywały za darmo i o wiele wydajniej. W zasadzie zwalniamy najlepszych pracowników i próbujemy ich zastąpić, wykonując tę robotę sami. I to w dodatku dość nieudolnie. Ale dżdżownice to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Zostawmy je na chwilę i skupmy się na mikroświecie. W glebie funkcjonuje niezwykle złożony ekosystem, w którym różne gatunki mikroorganizmów żyją na różnych głębokościach. Na górze, w warstwach bogatych w tlen, egzystują tlenowce. Głębiej, tam gdzie tlenu jest niewiele, żyją beztlenowce.
Każdy z nich ma swoją kluczową rolę w tym skomplikowanym układzie. Kiedy szpadlem przewracamy całe płaty ziemi, fundujemy im wielką wędrówkę ludów. Tlenowce zakopujemy głęboko, gdzie się duszą i giną. Z kolei beztlenowce wyrzucamy na powierzchnię, na świeże powietrze, które jest dla nich po prostu trucizną. W ten sposób całkowicie niszczymy wypracowany przez lata mikrobiologiczny balans. To tak, jakbyśmy wyrzucili na ląd stworzenia z morskich głębin, a zwierzęta lądowe wrzucili do oceanu. Efekt jest jeden. Masowa śmierć jednych i drugich. Powrót do tej delikatnej równowagi zajmie mnóstwo czasu, a przez ten okres gleba będzie chorować i gorzej spełniać swoje funkcje. A teraz posłuchajmy argumentów tych, którzy przekopywanie uważają za konieczne. Ich główny argument to wygoda w aplikacji nawozów. Jesień jest najlepszym momentem, by naładować glebę składnikami odżywczymi na nadchodzący sezon. Dotyczy to zwłaszcza nawozów organicznych o przedłużonym działaniu, takich jak obornik, kompost czy próchnica. Jeśli po prostu rozsypiemy je na powierzchni, duża część składników odżywczych, szczególnie azot, uleci lub zostanie wymyta przez topniejący śnieg i jesienne deszcze. Aby materia organiczna zaczęła działać, musi zostać wymieszana z ziemią i wprowadzona głębiej. I tutaj bez szpadla się nie obejdzie. Przekopywanie pozwala równomiernie rozprowadzić nawozy w warstwie korzeniowej na głębokości od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Zimą i wiosną te nawozy zaczną powoli się rozkładać, a do momentu wysadzania rozsady gleba będzie idealnie zaopatrzonym, odżywczym tortem, gotowym karmić rośliny przez cały sezon. Jest to klasyczna metoda uprawy sprawdzona przez dziesięciolecia. Rozwińmy tę myśl. Nie chodzi tu tylko o nawozy organiczne. Jesienią wprowadzamy również nawozy mineralne, czyli fosforowe i potasowe. Fosfor i potas to pierwiastki bardzo wolno przemieszczające się w glebie. Jeśli rozsypiemy je tylko po wierzchu, zostaną w górnych milimetrach podłoża, a korzenie większości roślin po prostu do nich nie dotrą. Aby były dostępne, muszą trafić bezpośrednio w strefę wzrostu korzeni. Przekopywanie gleby to najprostszy i najskuteczniejszy sposób, by to osiągnąć. Wprowadzamy nawóz, odwracamy skibę, a on ląduje dokładnie tam, gdzie będzie najbardziej potrzebny wczesną wiosną. Ponadto jesienne przekopanie z jednoczesnym zastosowaniem odkwaszaczy, takich jak mączka dolomitowa czy wapno, umożliwia normalizację pH gleby w trakcie zimy. Substancje te również działają powoli i potrzebują czasu, żeby wejść w reakcję z podłożem. Zatem przekopywanie to nie jest zwykłe spulchnianie, ale kluczowa operacja, dzięki której na odpowiedniej głębokości tworzymy warstwę żyznej, dostępnej dla roślin gleby. A teraz przejdźmy do miażdżącej riposty ze strony zwolenników naturalnej uprawy. Twierdzą oni, że głęboka orka nie chroni materii organicznej, lecz ją niszczy. Jak to możliwe?
Największym bogactwem gleby, jej złotym zapasem, jest próchnica. Powstaje ona w wyniku powolnego rozkładu substancji organicznych przy ograniczonym dostępie tlenu. Kiedy jednak głęboko przekopujemy ziemię, gwałtownie nasycamy ją tlenem. To wywołuje tak zwany wybuch mineralizacji. Pożyteczne bakterie tlenowe, mając nagły nadmiar tlenu, zaczynają z szaloną prędkością spalać próchnicę, rozkładając ją do prostych związków mineralnych. Owszem, w krótkim okresie daje to roślinom nagły zastrzyk dostępnych składników odżywczych, ale w dłuższej perspektywie dramatycznie tracimy żyzność gleby. Dosłownie spalamy zapasy materii organicznej, które były gromadzone przez lata. Gleba ulega degradacji, staje się uboga, a jej struktura się pogarsza. To tak jakby palić w piecu banknotami, by tylko szybko się ogrzać. Kontynuując temat strat, przyjrzyjmy się wodzie. Zwolennicy niekopania twierdzą, że ziemia przekopana na zimę traci znacznie więcej wilgoci. Dlaczego? Po pierwsze, jak już wspominaliśmy, ulega zniszczeniu system kapilarny, który podciąga wilgoć z głębszych warstw. Po drugie, duża, luźna powierzchnia przekopanej ziemi, zwłaszcza pozostawionej w bryłach, silnie odparowuje wilgoć pod wpływem zimowych wiatrów i wiosennego słońca. Goła, czarna ziemia wiosną szybciej się nagrzewa, ale też szybciej wysycha. Natomiast gleba nienaruszona od jesieni i okryta, na przykład ściółką lub resztkami roślin, zachowuje się jak termos. Utrzymuje wilgoć zgromadzoną przez jesień i zimę. Wiosną pod taką przykrywką ziemia będzie wilgotna i żywa, gotowa do sadzenia bez dodatkowego podlewania. W regionach, gdzie wiosny bywają suche, może to być decydujący czynnik dla uzyskania dobrych plonów. Okazuje się więc, że przekopywanie, które miało pomóc w gromadzeniu wilgoci, w rzeczywistości przyczynia się do jej utraty. Więc co? Mamy od razu wyrzucić szpadel? Absolutnie nie. Są sytuacje, kiedy jesienne przekopywanie gruntu jest nie tylko korzystne, ale wręcz niezbędne. Pierwszy przypadek to zagospodarowanie ugoru, czyli tak zwanej dziewiczej ziemi. Jeśli dostaliście nową działkę, która jest cała zarośnięta wieloletnimi chwastami o potężnych systemach korzeniowych, bez głębokiego przekopania będzie wam bardzo ciężko. W tym przypadku trzeba raz, ale porządnie przewrócić całe bryły ziemi, wybrać wszystkie korzenie i w ten sposób przygotować grunt pod przyszłe rabaty. Drugi i najważniejszy przypadek to gleby ciężkie, gliniaste i zbite. Takie podłoża mają niezwykle gęstą strukturę, brakuje im powietrza i kiepsko odprowadzają wodę. Jeśli takiej ziemi nie przekopiemy jesienią, wiosną zamieni się ona w nieprzejezdne bagno, a latem w twardy, kamienny monolit. Właśnie dla tego typu podłoża wymyślono przekopywanie z pozostawieniem dużych, niezruszonych brył. W ciągu zimy woda, zamarzając w porach, będzie się rozszerzać i rozrywać te bryły od środka. Nazywamy to pęcznieniem mrozowym. Dzięki temu wiosną taka ziemia stanie się znacznie bardziej spulchniona i strukturalna. Z drugiej strony Istnieją jednak gleby, dla których jesienne przekopywanie jest absolutnie niewskazane. Chodzi tu przede wszystkim o grunty lekkie, piaszczyste i piaski gliniaste. Już same w sobie są zbyt luźne, przez co słabo zatrzymują wilgoć i składniki odżywcze. Mają też niewielką zawartość materii organicznej. Przekopywanie takiej gleby dodatkowo ją rozluźnia, co tylko wzmaga wysuszanie i wywiewanie. Wszelkie składniki odżywcze, które dodamy jesienią, zostaną łatwo wymyte przez wiosenne roztopowe wody do głębszych warstw, niedostępnych dla korzeni roślin. W przypadku takich gleb jedyną słuszną strategią jest zaniechanie kopania, a zamiast tego stałe wzbogacanie ich materią organiczną w formie ściółki i kompostu w celu poprawy ich wilgotności i żyzności. Głębokie przekopywanie jest również niewskazane w przypadku żyznych czarnoziemów, które już posiadają doskonale ukształtowaną strukturę gruzełkową. W takim wypadku łopata może tylko zaszkodzić, bezpowrotnie niszcząc to, co natura budowała przez całe stulecia. Zatem, jak widać, prawda leży, jak zawsze, gdzieś po środku. Całkowita rezygnacja z uprawy gleby może nie sprawdzić się w przypadku ciężkich glin, a fanatyczne coroczne przekopywanie jest szkodliwe dla gleb lekkich. Jakie jest więc wyjście? Kompromis. Zamiast głębokiego kopania na sztych łopaty możemy zastosować spulchnianie powierzchniowe na głębokość zaledwie pięciu do siedmiu centymetrów. Do tego celu służą specjalne narzędzia, na przykład płużek ręczny Fokina albo kultywator. Taka obróbka pozwala nam spulchnić wierzchnią warstwę, zniszczyć wschodzące chwasty, a także przykryć nawozy zielone czy kompost. Jednocześnie nie narusza głębszej struktury gleby i nie szkodzi dżdżownicom oraz głównej masie mikroorganizmów. Jest to swoisty złoty środek, który łączy zalety obu podejść. Poprawiamy napowietrzenie warstwy wierzchniej, ale zachowujemy żywą strukturę gleby. Metoda ta jest odpowiednia dla większości typów gleb i stanowi doskonały etap przejściowy od tradycyjnego ogrodnictwa do uprawy naturalnej. Przejdźmy teraz do najbardziej zaawansowanej alternatywy, technologii no-dig, czyli ogrodu bez kopania. Cała filozofia polega na tym, by w pełni naśladować procesy zachodzące w naturze. Spójrzmy na las, nikt tam nie przekopuje ziemi, a mimo to jest ona zawsze pulchna, wilgotna i niezwykle żyzna. Dzieje się tak, ponieważ nieustannie przykrywa ją warstwa opadłych liści, naturalnej ściółki. Możemy ten sam mechanizm zastosować w naszym ogrodzie. Zamiast przekopywania okrywamy grządki grubą warstwą ściółki organicznej, skoszonej trawy, słomy, liści czy kompostu. Ta warstwa chroni glebę przed wysuszeniem i erozją, skutecznie tłumi chwasty, a z czasem, rozkładając się, staje się pożywką dla dżdżownic i mikroorganizmów, zamieniając się w życiodajną próchnicę.
Dodatkowo możemy wysiewać sideraty, czyli nawozy zielone. Ich korzenie spulchniają glebę, a ścięta masa zielona również posłuży nam jako cenna ściółka. Wymaga to pewnej zmiany myślenia o ogrodnictwie, ale w dłuższej perspektywie tworzy samoregenerującą się, zdrową i wyjątkowo żyzną glebę. Dobrze, czas na podsumowanie naszego małego naukowego śledztwa. Jak widać na pytanie, przekopywać czy zostawić w spokoju? Nie ma jednej prostej odpowiedzi. I to jest ten kluczowy moment. Zrozumieliśmy, że przekopywanie to narzędzie potężne, ale niestety bardzo brutalne. Może się przydać do napowietrzania gleby, walki z uciążliwymi chwastami wieloletnimi i szkodnikami, zwłaszcza w przypadku ciężkich, gliniastych ziem. Ale ceną za to jest niszczenie unikalnej struktury gleby, śmierć dżdżownic i pożytecznych mikrobów, budzenie banku nasion chwastów i utrata drogocennego humusu. Współczesna agronomia skłania się ku metodom bardziej łagodnym, spulchnianiu powierzchniowemu i technologii no-dig z aktywnym wykorzystaniem ściółki oraz nawozów zielonych. Główny wniosek, jaki powinniśmy wyciągnąć, to ten. Przestańmy ślepo trzymać się tradycji, a zacznijmy rozumieć naszą ziemię. Spójrzcie na nią, dotknijcie, sprawdźcie, jaki ma typ i dopiero wtedy decydujcie, czego potrzebuje, głębokiej interwencji chirurgicznej przy pomocy szpadla, czy może tylko łagodnej terapii z użyciem materii organicznej. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego wideo. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. A teraz najważniejsze pytanie. Po tym wszystkim, co usłyszeliście, pozostaniecie wierni szpadlowi, czy może spróbujecie czegoś nowego tej jesieni? Napiszcie o swoim typie gleby i o tym, jaką podjęliście decyzję w komentarzach.